Skomentowałem mu to zdjęcie, że gratuluję mu wygranej z bombą. No bo akurat tam niby nic mi nie zawinił, ale się zesrał do mnie. Bezpodstawnie. W jakimś wywiadzie. Ktoś mi też to wysłał. No to mu pogratulowałem, a tu ups. Papier mi wysyłają na niego, że on, że on pryknął. No ale tam jest coś nie tak, bo on jest ze Stalowej Woli, a ten papier jest z Ustki. No dawaj, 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 chodź szybko, leniu. Będzie lanie. <laughs> Gangsterze plastikowy od siedmiu boleści. W kit. Kim to trzeba być? No takie czasy niestety, że jest wysyp tych lamerów. Banda rogala. Także bomba Marusia by cię oprawiła, jakby chciała. Już dawno byś dostał po pindzie, tylko miałem nogę złamaną, nadgarstek i obojczyk pęknięty, nie byłem w stanie z tą walczyć. Chociaż dzisiaj wiem, że nawet w ta, na... Także dodatkowo jeszcze ze złamanym kindybałem byś był złożony. Jak namiot po biwaku. <laughs> Szuka oprawcy. <laughs> Szuka oprawcy. Także przyjdzie czas, że bombo droga, wyplujesz te słowa, które powiedziałeś w wywiadzie, a mi już wcześniej powtórzył mój koleżka z Gdańska, że tam się spierdziałeś do mnie. Także czekaj, bo przyjdzie ten moment, że wyplujesz te słowa.